A teraz, drodzy Państwo, przenosimy się już na naszą majówkę. Nasz majówkowy Piotr Jędrzejek wybrał się w Beskid Wyspowy. No i rozmawiał ze Stefanią Bukowiec, uczennicą tajnych kompletów.
Witam z Laskowej. My cały czas relacjonujemy dla Państwa grillowanie, relacjonujemy to, co dzieje się na dole w Laskowej samej. Teraz wyjechaliśmy trochę bardziej w góry. Jesteśmy, widzą Państwo, za mną na wzniesieniu, na które, przyznam, ciężko było wyjechać, ale nie o tym mowa. Będziemy wracać teraz trochę historycznie do czasów drugiej wojny światowej, tutaj na terenie gminy Laskowa, konkretnie w Żmiącej, bo to właśnie w Żmiącej jesteśmy. Odbywało się tajne nauczanie. W tym tajnym nauczaniu uczestniczyła pani Stefania Bukowiec, która jest ze mną. Witam serdecznie.
Kłaniam się, dzień dobry.
A zanim przejdziemy do tajnego nauczania, powiedzmy najpierw o samej kwestii tego, co prezentuje sama Żmiąca, ponieważ to jest bardzo ciekawe miejsce, prawda?
Bardzo ciekawe, bardzo oryginalne miejsce i to jedna z najpiękniejszych wiosek w tym regionie. To już nie może tu nikt ze mną dyskutować. Zresztą Państwo popatrzycie na Strzeszycę czy na Krosno. Zupełnie inny. Tu jest ta niecka taka wspaniała, przecięta drogą i potokiem. No, ten potok już jest skromniejszy niż kiedyś był, ale jest.
No właśnie, mówimy o tym, że ukształtowanie terenu jest szczególne i to szczególne ukształtowanie terenu miało też wpływ na, na to, że tajne nauczanie mogło się tu odbywać, prawda?
Tak, jak najbardziej. Warunki właśnie te przyrodnicze, położenie tej wioski sprzyjało rozwojowi tajnego nauczania i ludziom, którzy chcieli to tajne nauczanie rozpocząć, prowadzić, bo im zależało na tym, żeby tę młodzież biedną ze wsi, która by nie miała żadnych szans na studiowanie czy kontynuowanie jakiejś nauki gdzieś tam, bo po prostu ich na to nie było stać. A ci nauczyciele, którzy się zaangażowali tu, a przede wszystkim pani magister Zofia Oleksy, dalej pan magister Wicenty Zelek, pan magister Tomasz Kołodziej, ksiądz doktor Smereka,
To wszyscy ludzie, którzy uczyli.
jest, którzy uczyli, którzy byli tym zainteresowani, którzy mocno dbali o to, żeby ten ośrodek kształceniowy tutaj powstał.
A jak to wyglądało? A jak to wyglądało w praktyce? Kilka osób spotykało się w piwnicy. Gdzie, gdzie uczyliście się?
W domach, w domach prywatnych. To były zespoły pięcio-, ośmioosobowe. Tak jak wspominałam gdzieś tam wcześniej, że matura, powiedzmy pierwsza, która miała miejsce w Żmiącej, liczyła osiemnaście osób. To byli ludzie, którzy powiedzmy gdzieś tam i rok czterdziesty piąty, prawda?
Koniec, wrzesień, czterdziesty piąty rok, trzeciego września, świadectwa otrzymali gdzieś w lipcu czy w sierpniu.
To było poczucie zagrożenia w trakcie takich...
Było jak najbardziej, trzeba było bardzo ostrożnie z takimi sprawami i potrafili się po prostu jakoś zorganizować. I jeszcze bardzo ważny moment. Sprzyjał temu Nowy Sącz nauczyciele z szkół, które zostały tam rozwiązane. Dyrektorzy szkół zezwalali na tego typu tej pani magister Zofii Oleksy, która pracowała tam w liceum ogólnokształcącym w Nowym Sączu. I zezwalali na to, że no to zakładajcie te, ale bądźcie ostrożni, żebyście nie sprowadzili jakiegoś nieszczęścia na siebie i na wszystkich tych, którzy no będą tam jakoś wam sprzyjać.
Nie zdarzyło się nigdy przyłapanie.
Nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. Przejazdy furmanką do tych punktów, piechotą, powiedzmy, z Pisarzowej od pociągu, bo przecież wtedy autobusów absolutnie żadnych nie było. Tylko albo piechotą, albo furmanką i w tej furmance słomą przykryte jakieś tam podręczniki gdzieś zdobyte, wiozło się zeszyty ewentualnie jakieś też yy, przykryte.
I tak też nie łatwo z tym dojazdem, bo my, my mieliśmy dzisiaj problem, żeby tutaj wyjechać.
No ale, ale końmi to prędzej niż tym, powiedzmy, yy, takim mechanicznym sprzętem.
My,
Koń szedł tam, gdzie mu kazano i, i drapał się jak tylko <laughs> mógł.
my się na konie nie będziemy przesiadać, z superstacją w samochodzie pozostaniemy. Zresztą widzimy tutaj, tu nawet oczywiście technika tutaj zajrzała i to już bardzo dawno temu, ale dalej mamy do czynienia z, ze sprzętami rolniczymi starymi, prawda?
Ale bardzo znikomy procent. Rolnictwem zasadniczo w tej chwili niewiele osób się interesuje. Po prostu nie ma, nie ma możliwości. Wszystko za drogie. Sprzęt za drogi, nawozy, powiedzmy, za drogie, te wszystkie opryski, nie opryski. Ja to po prostu aż nie bardzo wiem, o co chodzi. W każdym razie
My już w te, te finansowe sprawy nie będziemy wchodzić.
nie będziemy chodzić.
Ja pani bardzo dziękuję za rozmowę. Pani Stefania Bukowiec była moim państwa gościem tutaj w Żmiącej, w górach, w Beskidzie Wyspowym, w gminie Laskowa, przypominam. My oczywiście będziemy tutaj jeszcze wracać.